Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku odpowiemy na pytanie, kto może zostać prezydentem Polski. Bo już parę osób ponoć się zgłosiło, wieść gminna niesie, że chcieliby kandydować w tych wyborach, natomiast pytanie, czy są jakieś wymagania co do prezydenta, czy musi spełnić jakieś warunki. No i tutaj mamy odpowiedź w artykule sto dwadzieścia siedem Konstytucji, ustęp trzeci, zgodnie z którym na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej może być wybrany obywatel polski, czyli tutaj mamy pierwszy warunek. Drugi warunek, najpóźniej w dniu wyborów musi mieć ukończony trzydziesty piąty rok życia, czyli, e, też chyba co niektórych kandydatów to już skreśla, bo zdawało mi się, że jakaś chyba tam pani też zgłaszała tutaj chęć udziału właśnie w wyborach na prezydenta Polski, a nawet biorąc pod uwagę, że one będą dopiero w przyszłym roku, no to trzydziestego piątego roku nie będzie miała. Po trzecie, korzysta z pełni praw wyborczych do Sejmu. Jakie są prawa wyborcze do Sejmu? To przypomnijmy. A to jest artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty Konstytucji. Wybrany do Sejmu bądź Senatu nie może być osoba skazana prawomocnym wyrokiem sądu na karę pozbawienia wolności za przestępstwo umyślne ścigane z oskarżenia publicznego. Czy są jeszcze jakieś inne warunki? Tak. Takiego kandydata musiałoby zgłosić co najmniej sto tysięcy obywateli polskich mających właśnie prawo wybierania do Sejmu, czyli to czynne prawo wyborcze, czyli musieliby mieć ukończony osiemnasty rok życia. I to są wszystkie wymagania, więc jak widać nie ma żadnego w zasadzie warunku, żeby na przykład miał doświadczenie w sprawach publicznych, czy żeby sprawował jakieś wcześniej urzędy, ewentualnie posiadał chociażby jakieś dodatkowe wykształcenie. Nic, no praktycznie, no generalnie można tutaj tak trochę sparafrazować hasło takie, które było w czasach P R L-u. Nie matura, a chęć szczera zrobi z ciebie prezydenta.